Na Wzgórzu Tumskim stanął pomnik Tadeusza Mazowieckiego. Z inicjatywą uhonorowania w ten sposób znakomitego płocczanina wyszli sami mieszkańcy, członkowie Stowarzyszenia Wolne Miasto Płock. Pomnik Ławeczka znajduje się w pobliżu Małachowianki, której absolwentem był Tadeusz Mazowiecki. W uroczystym odsłonięciu wzięło udział wielu znakomitych gości. Byli m.in. synowie byłego premiera, jego koledzy z lat szkolnych oraz współpracownicy. Tadeusza Mazowieckiego wspominał prezydent Bronisław Komorowski.
On był człowiekiem nastawionym na rozwiązywanie problemów w duchu porozumienia, szanowania odmienności, szanowania także różnych poglądów na ojczyznę, różnych światopoglądów. Warto, aby każdy, kto będzie przechodził tym pięknym miejscem, będzie widział ten niezwykły zupełnie widok ze Skarpy Wiślanej, żeby przypominał sobie cytat z Tadeusza Mazowieckiego o tym, że można się spierać, a dodam, nawet trzeba się spierać, żyjąc w demokracji. Można się spierać, można się nie zgadzać, ale nie można się nienawidzieć.
Prezydent Płocka Andrzej Nowakowski podkreślał, że płocczanie są dumni z Tadeusza Mazowieckiego.
30 lat temu Polska znalazła się na ważnym historycznym zakręcie. Wychodząc z komunizmu, wchodząc na drogę demokracji. Mądrość ówczesnego premiera, odwaga i determinacja także osób, które stały wówczas u jego boku, zadecydowały, że patrzymy na te 30 lat z satysfakcją i dumą.
Oprawę muzyczną w czasie odsłonięcia pomnika zapewnił chór Minstrel z Małachowianki. Wcześniej w auli liceum odbyło się spotkanie adresowane do uczniów. O wydarzeniach sprzed 30 lat opowiadali młodzieży ich uczestnicy. W Ogrodzie Książnicy Płockiej odbyła się kolejna edycja Narodowego Czytania. W tym roku motywem przewodnim były polskie nowele. Organizatorzy ogólnopolskiej akcji wybrali 8 utworów z kanonu literatury. Czytano m.in. Dobrą Panią, Katarynkę, Dym czy Sanatorium pod Klepsydrą. Wśród gości zaproszonych do wspólnego czytania był m.in. prezydent Płocka Andrzej Nowakowski, jego zastępca Roman Siemiątkowski. Kolejne fragmenty czytali także parlamentarzyści, radni, przedstawiciele świata kultury, mediów i uczniowie płockich szkół. Aeroklub Ziemi Mazowieckiej zaprosił do spędzenia niedzieli na płockim lotnisku. Mimo niezbyt sprzyjającej pogody goście dopisali. Podziwiali samoloty stojące na płycie lotniska. Chętni mogli wziąć udział w lotach widokowych nad miastem. Główną atrakcją były akrobacje lotnicze. W czasie trwania imprezy odbył się także specjalny lot widokowy nad miastem w towarzystwie prezydenta Płocka Andrzeja Nowakowskiego. Taką atrakcję podczas tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wylicytował pan Grzegorz Błaszkiewicz. Miłośnicy dwóch kółek pożegnali w Płocku sezon motocyklowy. Zlot rozpoczął się od odprawionej na Starym Rynku mszy polowej. Później ulicami miasta przejechała parada jednośladów. W wydarzeniu wzięli udział nie tylko motocykliści z Płocka, ale z całego regionu. Główne uroczystości odbyły się na Nabrzeżu Wiślanym. Były m.in. koncerty, konkursy i bardzo widowiskowe pokazy kaskaderskie.
To miasto, które kocha motocykle, dba o motocyklistów. Tyle powrotów, ile wyjazdów. Wszystkiego dobrego na zakończenie sezonu motocyklowego w Płocku.